Ćwiczenie pierwsze. Słuchaj dialogu.
Robert, I'm going to do the shopping. What do we need?
We haven't got enough cheese and milk.
Yes, I know. I'm going to buy cheese, milk, cornflakes and tea. Have we got enough sugar?
Wait, I'll check. Yes, that's okay. Are you going to buy any fruit and vegetables?
Yes, I am. But I'm not going to buy any sweets this time.
Pity. What about mineral water?
I completely forgot about it. Right, I'll get several bottles of water. Is that all?
I think so.
But I'm afraid I haven't got enough money.
Don't worry. I'll give you some. How much do you need?
About £30.
Okay. Is Rebecca going to visit us?
Yes, she is. She's going to tell us about her new project at work.
But I'm quite busy today.
OK, I'll phone her and tell her not to come today.
Zapoznaj się z poniższymi informacjami na temat tworzenia wypowiedzi w czasie przyszłym.
Najczęściej używanym czasem przyszłym jest czas, którego używa się w następujących sytuacjach: odpowiadania na pytania lub informowania o spontanicznych decyzjach,
Future simple. I'll give you a lift to your work.
wyrażania przypuszczeń na temat przyszłych zdarzeń,
I believe we'll meet your brother at the party.
przy uprzejmym proszeniu o coś.
Will you please call me today?
By utworzyć zdanie twierdzące w czasie po podmiocie należy wstawić operator, a po nim czasownik w bezokoliczniku.
Future simple. Will.
Przy tworzeniu pytań w czasie należy zamienić ze sobą podmiot i operator.
Future simple. Will. Will she drink coffee?
By sformułować przeczenie w czasie
Future simple.
należy po operatorze wstawić słowo
Will. Not. I will not go to work this weekend.
W angielszczyźnie potocznej często skraca się formy w następujący sposób. Zamiast używa się
Will not. Won't.
formy
Going to plus infinitive.
używamy do wyrażania intencji,
I'm going to move house.
mówienia o zaplanowanych czynnościach,
I'm going to visit my parents on Wednesday.
przewidywania, że aktualna sytuacja spowoduje inną sytuację w przyszłości.
It is going to rain as dark clouds are on the horizon.
Pytania i przeczenie przy formie
Going to plus infinitive.
tworzy się analogicznie do czasu
Present continuous. Are you going to buy a new laptop next week? I'm not going to visit my boss in hospital.